Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będziemy się zajmować oto właśnie taką grą Riders Republic. Patrząc na tą okładkę, no chyba każdy będzie coś tutaj kojarzył takiego, co już parę lat temu wyszło. No na przykład tego gościa na tym snowboardzie. No myślę, że jak zobaczymy logotyp Ubisoft i cofniemy się pięć lat wstecz, no to tak, dokładnie, jest to, e, są to twórcy, którzy no pięć lat temu stworzyli The Steep, e, który też również jest na kanale. Możecie sobie recenzję zobaczyć, a dzisiaj wy, zajmujemy się Riders Republic. Jest to, można powiedzieć, drugie podejście do sportów ekstremalnych wydanych przez Ubisoft. Zapraszam, zaczynamy szaleństwo. Jak już wspomniałem, Steep pojawił się u mnie na kanale w grudniu dwa tysiące szesnastego roku. Powiedziałem wtedy na początku tej recenzji, że Steep z wolnego tłumaczenia znaczy stromy, bo chodziło tam o zjeżdżanie z wysokich, ośnieżonych jakichś szczytów górskich, gdzie mamy naprawdę stromo. No i to się sprawdzało. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jesteśmy po premierze od Ubisoftu gry Riders Republic, który jest niejako, można powiedzieć, hmm, no nie kontynuacją, ale no, no stworzeniem, stworzona nowa gra, e, bardzo podobna w konwencji bazująca na Steepie tak naprawdę, więc e, no, wiemy, z czym to się już je. Jak ktoś chce, może sobie na kanale odgrzebać e, recenzję The Steep, zobaczyć, o co chodzi. Może ktoś grał, może nie, może sobie zagra. Chociaż ta gra już teraz będzie archaiczna po tylu latach, ale mniejsza o to. Mamy The Riders Republic i cóż to jest? No jest to nic innego jak taka gra z otwartym światem, gdzie bierzemy udział w różnych sportowych wydarzeniach, generalnie traktujących raczej o sportach ekstremalnych, czyli mamy tutaj do wyboru narty, snowboard, wingsuit oraz rower. I tym się będziemy zajmować. Różne eventy są podzielone, dostosowane do oczywiście tutaj danego sprzętu, którym się będziemy poruszać, a każdy wyścig jest naprawdę szybki, można powiedzieć taki karkołomny. Całość fajnie wygląda, fajnie się prezentuje, ale o tym później. Generalnie będziemy cały czas zmagać się z, no można powiedzieć, z dość dużym tempem, chociaż są też eventy, w których no nie ścigamy się, no, natomiast musimy uzyskać jak największą ilość punktów, no nie, czyli te freestyle, takie wszystkie zdarzenia, wydarzenia, gdzie no, wygrywamy nie tyle nad czasem, pierwszą pozycją, co ilością zdobytych punktów poprzez wykonanie jakichś skomplikowanych trików. Gdzie zostaliśmy zabrani? No otóż tym razem, bo to jest głównie tutaj, można powiedzieć, bazą, czyli gdzie jest osadzona miejscówka, no bo do sportów ekstremalnych takich, no to ona nie mogłaby się odbywać na plaży, no jest to zrozumiałe.
Dlatego zostaliśmy zabrani w... I tu sobie pozwolę przeczytać, bo nie chciało mi się tego zapamiętywać. I lecimy. Parki krajobrazowe, narodowe w Stanach Zjednoczonych. Mamy Bryce Canyon, mamy Dolinę Yosemite, mamy Mammoth Mountain, Grand Teton, Sequoia, Zion i Canyonlands. I w tych miejscówkach się będziemy obracać. I one są spoko, bo są zróżnicowane pod względem oczywiście tutaj krajobrazu, co jest dość istotne, bo mamy tak, ośnieżone szczyty górskie, co jest logiczne, no bo mamy narty, snowboard, mamy kaniony, gdzie możemy ciorać rowerami, możemy na wingsuitach przelatywać gdzieś przez jakieś e, takie okręgi, no półokręgi, no, można powiedzieć, jako checkpointy pozaznaczane. E, mamy też również zielone doliny, gdzie możemy również zasuwać rowerem, ścigać się, robić downhill i jest naprawdę kozacko. Również możemy oczywiście tam też używać wingsuitu, bo to nie jest tak, że jesteśmy ściśle przypisani do danej miejscówki. Mamy też tryb, no takiego można powiedzieć free run, gdzie możemy tak naprawdę po całej mapie sobie latać, jeździć, robić cokolwiek nam się tam podoba. E, Także pod tym kątem jest to fajnie zrobione, bo jest zróżnicowanie, są ładne widoczki, różne scenerie i to bardzo ładnie sobie tutaj wszystko gra. My prowadzimy tutaj, można powiedzieć, umowną taką karierę, no bo tutaj tryb, nie ma czegoś takiego jak fabuła w tej grze, czy jakiś taki, roz... no może taki minimalny rys fabularny jest, no bo mamy zawodnika, który tam się wspina po szczeblach tak zwanej kariery. Jest to dość spłycone i mało istotne. Tutaj bardziej skupiają się twórcy na samym sednie, czyli na mięsie, czyli na właściwej rozgrywce, która jest bardzo fajna. Za ukończone eventy dostajemy punkty doświadczenia, dostajemy na przykład kasę, dostajemy dodatkowe jakieś ulepszacze do naszych sprzętów, dzięki którym mamy no, lepszy rower, lepsze narty i tak dalej, rosną statystyki, czy generalnie upgrade'ujemy nasz sprzęt, w którym będziemy się potem ścigać i to jest spoko. Bonusem, jak zawsze w takich, można powiedzieć, grach, też w Steepie to było, że mamy znajdźki, cały szereg znajdziek. Mamy je tutaj w postaci na przykład opowieści górskich, mamy punkty widokowe i mamy przedmioty kolekcjonerskie. I tego jest nie jakoś nadźgane multum, nie wiadomo ile. Jest tak akuratnie, że nie jest tego za dużo, nie jest tego za mało i przyjemnie się te rzeczy odnajduje i cieszy ich zdobywanie. Naprawdę. Więc e, oprócz trybu, powiedzmy solo, trybu kariery, nazwijmy to, mamy możliwość tutaj rozbudowania, wzięcia udziału w trybie multi, który oferuje możliwość brania udziału w masowych imprezach i to jest chyba do sześćdziesięciu czterech graczy na nowej generacji. Poprzednia generacja ma możliwość do dwudziestu E, jednocześnie graczy biorących udział. Jeżeli chodzi o samą grafikę, no to mamy tutaj cztery K i sześćdziesiąt F P S-ów i raczej to się wszystko klei. Grafika na pierwszy rzut oka jest, e, taka trochę, można powiedzieć, niestabilna. To, co to oznacza? Ona taka jest nierówna. W jednych momentach, mm, można powiedzieć, błyszczy i wygląda fenomenalnie. Jak widzimy ośnieżone szczyty górskie na przykład przy zachodzie słońca, wygląda to bardzo pięknie, czy jakieś zielone doliny, takie bardzo kolorowa roślinność, ładnie to wygląda. A są momenty takie, że na przykład w kanionie, na niektórych teksturach czuję, czuję się jak na jakąś przynajmniej generacji wstecz, a nawet, a nawet dwie generacje do tyłu. Takie tekstury jakieś rozmemłane, rozciągnięte, rozciapane, więc e, grafika jest bardzo nie, nierówna, raczej na ogół cieszy oko. E, i tak głównie będziemy zasuwać, więc nie zwracamy tak super, nie przyglądamy się, ale w momencie jak staniemy, przystaniemy na chwilę, czy jak na przykład przestamy, przejdziemy w tryb chodzenia, no to wtedy pewne te niedogodności graficzne zobaczymy. Co nie zmienia faktu, że gra w ogólnym rozrachunku dla mnie jako fana, można powiedzieć, takich gier, ja bardzo się dobrze bawiłem przy grze Steep, mimo że ona nie zabrała jakichś super wysokich not w świecie. Tam recenzje oscylowały w granicach siedem na dziesięć. No nie jest to mało, ale to też nie jest nie wiadomo co. Natomiast e, tu sprawa ma się bardzo też podobnie, mi się wydaje. Ta gra jest naprawdę fajna, bardzo wciągająca. Powiem szczerze, nie planowałem jej kupić, natomiast e, zagrałem w tą wersję beta, która była do ściągnięcia za darmo e, z P S N-u. Mając plusa, można było tam cztery godziny po odpaleniu sobie grać. I naprawdę mnie to wzięło. Nie planowałem w ogóle, Boże, Boże broń, kupowania tej gry, a tak mnie to, można powiedzieć, chyciło, że wydałem dwie i pół stówy w dniu premiery właśnie na nią i nie żałuję. Naprawdę to jest kawał solidnej gry. Nie, też nie ma tak, że ona jest idealna, że to jest też, że oczywiście nie jest wolna od błędów, bo które się tam zdarzają. Natomiast mówię, w ogólnym rozrachunku jest to bardzo fajna gra zręcznościowa, dość wymagająca momentami, no troszeczkę schematyczna, może troszeczkę się przynudzić, ale rekompensuje to naprawdę niezły fan, jaki płynie z tej rozgrywki. Także tyle, jeżeli chodzi o Riders Republic. Jak masz, jak macie jakieś inne zdanie na ten temat, graliście, gracie, planujecie, to oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was, zachęcam. Cóż więcej, trzymajcie się zdrowo, ciepło i słyszymy się w następnych filmach. Na razie.